No, jedziemy sobie.
Mi się zdaje, że on jest taki bardziej do tyłu pochylony ten.
Co jest pochylone do tyłu?
Ten.
Który?
A nie, może dlatego, że my jedziemy w dół.
No. Ach, ach.
A na dół też jest dojazd, łe. I drugie tyle samochodów.
No tak, ale na pewno lepiej na dół. Po co się do góry tarabanić, jak i tak są kasy na dole?
Nie wiem.
Ciekawe, gdzie nasza chałupa.
Chyba nie widać.
Widać górną stację tej ekspres, tej nowej. Widzisz? Tam też jest jakaś buda taka większa, konkretna, na szczycie.
No to jest ta nowość, nie?
Zobaczymy. Nam 2 godziny zostało, żeby tam się ustawić.
Spoko.
No spoko, spoko. Spoko, spoko, to tylko awaria. Grzesio, będziesz na filmie. <laughs> Dobrze jest. Ach, ach, ach. Kurczę. Ręce marzną. U góry chyba nawet było zimniej niż minus 12. Zobacz, kościół jest. To ten? To tak, chyba to ten, obok którego przejeżdżamy, jak na Kotelnicę skręcamy, no.
Bania, bania tutaj. Po blisko mamy.
Ludzi dużo.
Tylko nawet fajne.
No tu jest fajnie. Zobaczymy, jakie koszty. I jak tam sprawy z karnetami czasowymi. Hurchlarz? Hurchlarz trochę. A tu w ogóle robi się tak w miarę płasko na dole, także można się rozpędzić i nie ma strachu, że wpadniesz.
Tak wiesz. To wiesz, w tą mocną łączkę trzeba.
No.
Jakiś wyjedzie osiołek i
Okej. Zaraz wysiadamy.